Witam was, ja jestem Arkus, a oto kolejny odcinek z Wiedźmina drugiego. Ciężko już mi określić, który, a więc powiem, że następny. E, skończyliśmy w tym miejscu, a raczej musiałem przechodzić od początku trochę pewny moment, ponieważ e, jak, jak pamiętacie, ostatnio umarłem na tych nekerach. Tym razem dokończyłem to zadanie, zapiszemy sobie już stan gry oczywiście. No i mamy odbierz nagrodę od Ludwiga Marsa, Mercy, tak? Jak to się czyta? Ludwiga Mercy, załóżmy. Nie, on jest tu za ścianą gdzieś. Czyli tak naprawdę chciałbym wejść do miasta. Obejdźmy tutaj sytuację. Au, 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 au. Jakaś pułapka po drodze, a zabierzemy zawsze podczaski w cenie. Pójdźmy dalej. Ja tu widzę, muszę jakoś wykręcać, ale nie, tutaj już spokojnie mogę przejść. Drobne lagi. czternaście F P S ów, znowu szesnaście F P S ów, cudownie. Nie włączyłem stopera. Dobrze, że mi się przypomniało po jakiejś minucie nagrywania. To jest świetny moment, żeby włączyć. Naprawdę, zaufajcie mi. Stoper start. No i załóżmy, że jakaś minuta minęła, więc... Dobra. On jest w tym budynku tutaj. Tekstura, dziękuję. W tym tutaj chyba.
I co tam u was słychać, moja droga, w gospodarstwie?
Chyba, albo nas oskarżą o złodziejstwo.
Mamusiu!
Czy to ten?
No, ten tego.
Ej, ej, czy to nie byłeś ty? Nie, dobra. To tak, tu mamy, o, mamy szkatułkę, mamy Jannę, możemy z nią pogadać. Kliknąłem, ale nic się nie dzieje. Rozmawiaj. Nie, na upartego nie chce się ze mną rozmawiać. Kusi mu zobaczyć. Wrzuć list, przeszukaj. Wybiłem nekkery.
Przyniosłem truchła nekkerów na dowód, że...
Wiem, czego to dowodzi, Wiedźminie. Nagroda jest twoja.
Co dostanę? Co dostanę? Oreny sto i coś jeszcze, ale już nawet nie wiem co. Do skrzynka poczty.
Na twoim biurku stoi...
Tak, jednym z moich obowiązków.
Chcę zapytać o coś innego.
Bywaj.
Bywaj. Zakończenie. Nasze zadanie zakończone powodzeniem. Pod J mieliśmy questy. Tu był jeszcze... Chwila, to wykonałem. Kłopoty zabójcy królów, rzeka tajemnic. Co to jest? Aha.
Dobrze, więc wiecie co? Zapiszemy grę i spróbujemy. Potrzebujesz klucza. Mogę sobie to zabrać? Nikt nic nie widział. Może coś jeszcze? Ja tu nie myszkuję. O, oreny dwadzieścia sześć. Mało. Je, kolejne cztery. E, uważam, że mało mi zapłaciłeś za te nekery. Ich tam było naprawdę dużo jeszcze. Przy tym byłem bliski śmierci. Mm, więc pragnę ci poinformować, że wybrałem wszystkie twoje oreny z twojego mieszkania. E, dziękuję bardzo. Wrzuć list. Czy ja chcę wrzucić tu list? Tak, nie mogę tu przejść. Wrzuć list. Jeszcze raz sobie zapiszemy. Dobra, wrzucimy list. Nowy etap zadania. No i co, co w nim się zmieniło? Mm. Gdy Gera, przede wszystkim jednak nasz bohater wrzucił do skrzyni przesyłkę do kapitana Perty Seeley. E, mogę wam zdradzić, że list dotarł do adresata i wywołał wielką burzę. A to jest temat na inną historię. Już dotarł. Bardzo szybko. Przeszukaj. Potrzebujesz klucza. Niedobrze.
Bywaj.
Chyba zepsułem już tą. No nic, trudno. Konwersację, próbując go yy, zaczarować znakiem akcji. Słuchajcie, o Jezu.
Tam u was słychać, moja droga, w gospodarstwie?
A w dzień wołania dzieciaków, w nocy jęki starucha.
I jak znajdujesz życie na wsi? Warto było wychodzić za mąż za Aedirnczyka?
Serce nie sługa.
Młoda jesteś i jeszcze naiwna. Nie minie rok i wrócisz do Flotsam z płaczem.
O, przepraszam was bardzo, ale musiałem oczyścić zatoki,
Nurtuje mnie pewne pytanie.
ponieważ widzicie, ja tutaj dla was nagrywam normalnie chory i, i w sumie może być trochę inny głos, w co wątpię, ale no jeszcze katarek jest i, i nie chcielibyście tego słyszeć.
Taki wiedźmin jego gabratka jadł.
Odciszyłem mikrofon, jest dobrze. E, no to tak.
No, ładne porządki tu panują.
E, przejrzyj korespondencję skrzyni.
Krasnolud Kowal odbiera chleb uczciwym rzemieślnikom, elfy szwędają się wśród porządnych ludzi.
Hmm.
Zachowuj się, Wiedźminie.
Przydałoby się jeszcze to zrobić. No ale to zaraz. Hmm, znaczy pomyślę, czy jest możliwość jeszcze uratowania tego zadania, czy muszę dopiero... Tak, żeby przejrzeć tę skrzynkę. A teraz tak, tu mamy hmm, porozmawiać z kimś. Nawet szczerze nie wiem z kim. O tym trollu.
Zacina jak pijany cyrulik.
Jeszcze tylko burzy brakło.
O trollu, o trollu, o trollu. Czemu wy nie chcecie obejrzyj? Nie, nie chcę nic, nie chcę cię oglądać, przyjacielu.
Cóż zrobić?
Mm, znajomy mi podpowiedział,
Jeszcze tylko burzy brakowało.
Rozpadało się.
żeby poczekać do wieczora. Odpoczynek. Która jest? Zaćmienie.
Jeszcze tylko burzy brakowało.
No to zmierzch.
Mój kapelusz!
Jest jaśniej, czy mi się zdaje?
Rozpadało się.
Hmm. Dobra, inaczej.
Jeszcze tylko burzy brakowało. Cóż zrobić?
Sprawdźmy w zadania. Na szybko. I pokaż mi kłopoty z trollem. Rozumiem? Dobra. Yy, zaklinał, by porozmawiał z Czorabem, tak? Czorab. Gdzie on jest? Starszym bun, bun coś tam. Czorab. Czorab jest tutaj. Fajnie, że nam oznaczyło na mapie.
Jeszcze tylko burzy brakowało.
Czyli w tą stronę idziemy.
Po co mu dwa miecze?
Ty jesteś Czorab, ty jesteś Czorab.
Gubi je czy co?
Ty jesteś Czorab? Nie. Ty chyba nie.
O, niedobrze.
Zacina jak pijany cyrulik.
Czorab, to jesteś ty.
Macie jakieś zajęcie dla Wiedźmina?
Roboty u nas starczy i na trzech Wiedźminów. I co? Skoro my biedni.
Jakoś się dogadamy.
Idźcie lepiej na rynek we Flotsam pod karczmy. Tam na tablicy wiszą ogłoszenia. Jeno trola nie ruszajcie, cokolwiek by miastowe mówili.
Czemu bronisz trolla?
Podobno nie chcesz pozbyć się trola.
Jak go zabraknie, kto będzie most utrzymywał?
Najmiesz ludzi.
Wiesz, ile kosztuje rzemieślnik? A ten głupi troll za marne myto jako tak dba o most.
Most rozwalony, a troll napada na ludzi.
Ano, kłopot w tym, że nam się trolisko rozpiło. Gdybyś sprawił, że przestanie chlać, to
Jestem Wiedźminem, nie niańką.
<laughs>
dobrze ci zapłacę.
Ile?
Sto orenów.
Hmm, dwieście.
dwieście!
Drogiś, ale co tam.
trzysta.
Niech wszyscy wiedzą, że dobro wioski jest dla mnie najważniejsze.
O, podoba mi się. Udaj się do legowiska trolla i w tym odcinku postaram się jeszcze tam dojść. A szczególnie, że mamy strzałkę na mapie, gdzie mam biec. Tak, dokładnie.
Więcej nikogo nie zdradzisz, elfia suko.
Chwila.
Nie wiem, o czym mówisz.
Komendant Loredo wszystko ci wytłumaczy.
Ej.
Nie macie prawa! Cześć, Geralt!
Co tu się dzieje?
Ta kurwa jest szpiegiem Scoia'tael.
Nie, nie.
Macie dowody?
A co ci do tego?
Czekaj! Przesiaduje w garnizonie. Wdzięczy się do nas. Rodryk mówi, że mu dupy dała, ale w to nie wierzę.
Dała mi!
G
I to są te dowody?
Zaginęło dwóch naszych. Ostatnio widzieli ich z tym suczyskiem.
Tylko z nimi rozmawiałam. Potem poszli w stronę jaskiń. Nic więcej nie wiem.
Kłamie, suka! Wprowadziła ich w zasadzkę!
Najprościej będzie, jak sprawdzicie jaskinię.
Tam się roi od wszelakiego świństwa.
No. No, zajmę się tym.
Ja to zrobię, a wy mi zapłacicie. Czekajcie na mnie na przystani.
Szczerze, że my już wiemy, co się stało z tym zadaniem i po prostu i zamiast pójść do trolla w tym odcinku...
A czy dziewczyna może zostać wiedźminem?
Czy dziewczyna może zostać wiedźminem? Ciężko to powiedzieć, wiesz, nawet nie wiem. Ale staraj się, staraj się, trenuj. Wiesz, tam miecze, takie tam, patyki, może kiedyś. Hmm. Ja, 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 ja zamiast iść do trolla, do którego miałem iść, jednak zmienimy content, bo ona jest kłopotem, ta elfka. Zdecydowanym kłopotem. Dlaczego? Dlatego, że my widzieliśmy te ciała żołnierzy. Ja wiem, gdzie to jest. To są te ciała, które znaleźliśmy w jaskini w poprzednim odcinku. Pamiętacie jaskinię pełną nekerów? E, gdzie w sumie całkiem dobrze to poszło wybicie ich, co nie zmienia faktu, że, mm, że tam widzieliśmy ciała dwóch strażników, których nie mogliśmy ruszyć jeszcze.
Biały wilku, czy to ty zjadłeś czerwonego kapturka?
Mówię mu, biorę mieszek albo biorę mieszek i życie.
Jeszcze ich nie mogliśmy ruszyć.
I co on na to?
Myślę, że teraz będziemy mogli. Tak się mi się kojarzy to zadanie. Jeżeli się mylę, to zaraz zobaczymy. Ale jak już widzimy, tutaj całe obozowisko jest. Więc wtrącimy się rozmowę, a ja znowu...
Będziemy tu czekać.
Tylko się pośpiesz.
Jaja robicie? Nie pomożecie, czy co? Dobra. Eee, weźmy kwiatek. No i zejdźmy. Tu już nie powinno być przeciwników. Ponieważ już to załatwiliśmy odgórnie. Mm, a więc powinniśmy przez tę jaskinię po prostu przebiec. Chyba że coś się porespiło, w co wątpię. Niemniej jednak dla bezpieczeństwa szybki zapisik i biegniemy. No fucking way! Miało tu nic nie być!
Ale jesteś brzydki.
Oj, jesteś, jesteś. Ile tego padalstwa tu jeszcze jest? Dobrze, że wojownicy wybiegli pierwsi. Tu ich wyrżniemy w ćwierć sekundy. Jeszcze tak naprawdę nie potrzebuję dużo queenów rzucać.
Trochę dodge'ów. Te małe się wyróżni. Jakiś się mocny zrobiłem. Nie wiem, czemu biję więcej z tego miecza. Albo to są słabsze nekery. Dobra. E, wypadałoby z nich jeszcze pozbierać, zanim się stąd ulotnimy. O, shit, jeszcze jeden. Nie wiem, skąd ty się tu wziąłeś, przyjacielu. Nie zmienia to faktu, że bardzo szybko także mm, się stąd ulatniasz. Daj mi zbierać, dziękuję, ponieważ chciałbym odrobić moje czterysta orenów, które kilka odcinków temu e, nie, nie fajnie oddałem tak naprawdę. Z drobnej niewiedzy, ale dobra. Tu zbieramy, zbieramy. I to do góry. Wiemy, że tu jest skrót. Co to jest? Wow, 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 wow. Ty, panie Nekker, nie strasz. Panie Nekker, kolejny Nekker. To mi się nie podoba, coś się z nim zielonego stało. Co, on żyje jeszcze? Ej, nie, jakiś dziwny ten jest. Nie mogę go sfokusować. Czy wy to widzicie? O, mogę go sfokusować. What the fuck? Przed chwilą to zabiłem! Skąd? The fuck is that shit? No nic, musimy biec naokoło. I byłem pewien, że tu już nic nie będzie! <laughs> Czemu tu jest tego więcej?
Za stary na to jestem.
Ty, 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 panie! To się buguje wszystko tutaj. Oczywiście ja nie mogę zbierać.
Mm, znowu krew.
A znowu krew. Yy, dziękuję panom. Ja tutaj tylko... Ja tu tylko sprzątam. Nie to, że coś, ale wiecie, możemy żyć w pokoju. Okej, sprawdźmy, co się dzieje.
Strzały wiewiórek. Wszystko jasne.
No i już tak naprawdę widzimy, co się dzieje. I możemy wrócić. Już nie będą atakować? Hmm. Może nie. Pójdziemy tu. Czemu nie mogę tu wskoczyć? Bo tamten wylazł jest. Uwielbiam tą grę.
No, nad przepaścią tutaj wielka epicka walka. Normalnie jak, jak Gandalf powstrzymujemy. Jak Gandalf Balroga tutaj powstrzymujemy te biedne nekery. Ale wiecie co, ja chcę pójść i je wybić. Chcę pójść i je wybić, ponieważ yy, doświadczenie. Doświadczenie. Gdzie to wylazło? Mogę zejść? Oh my godness. Ale tego się tu namnożyło. Dobra. Kolejny Queen. Ale świetna muzyka jeszcze do tego. Zapisz. O, mogę zapisać. Dobra. Gotowi. Na dół. Do, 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 do. Spacja. Dobrze. Uniki, uniki. Queen mi... Queen mi się skończył. Chwila. Gwiazda tańcząca.
Ale jesteś brzydki.
Tutaj. Dobrze. Ściana ognia. Burn in Eternal. Widać, to wiele im nie robi. Ale za to... O, ale się kombosuje pięknie. Z autoatakami. Stać tu, tu ich zatrzymamy. I wszystkich. Dobra, tu jakiś mi z drugiej strony wyszedł. Nie, to fajnie ta, ten ogień zadziałał. Zdecydowanie fajnie. Dobra, tu przy okazji z drugiej strony ktoś mnie próbuje z flanki zaskoczyć. Nie damy się tak łatwo. Nie w tą stronę. Dziękuję, Geralt. Nie uważacie, że z każdym odcinkiem nam idzie coraz lepiej? Te walki się stają coraz łatwiejsze. Albo to my się robimy mocniejsi. Albo skill. Skill up. Dobra, pozbierajmy wszystko. Many, many, many potrzebne. I chodźmy do góry. Poinformować, że jednak chociaż całkiem przyzwoita osóbka to kłamliwa z tej elfki jest. A mamy na quest tracku zaznaczone dalej kłopoty ze, z trollem. Zobaczymy.
Wow. Dobra, do góry. Jeszcze przed rozmową z nimi zapiszę i przeczytajmy, co mamy do powiedzenia z Maleną. Tkwiły strzały wykonane przez elfy. Oskarżenia wysuwane wobec Maleny były zatem prawdziwe. Żołnierze zabiły wiewiórki, a ciała zostały porzucone potworom. Geralt wyszedł na zewnątrz, gdzie czekała strzeżona przez żołnierzy elf, elfka. No to cóż.
I coś tam znalazł?
Dwóch żołnierzy.
Co z nimi?
Zabiły ich potwory. Nie, mówimy prawdę. Opowiemy się po stronie Roche'a w tej grze,
Zginęli od strzału.
Nic o tym nie wiem.
Co o tym myślisz, Wiedźminie?
więc nie pomagamy.
Dwóch żołdaków wybrało się do jaskini. Pewnie chcieli przepłoszyć straszydła. Może ktoś ich do tego namówił. Nie wiem, ile potworów zabili, ale wiem, kto ich zabił. Scoia'tael.
Bzdura!
Z tego co wiem, nekery nie potrafią strzelać z łuków.
No, chłopy! Na drzewo z nią!
Nie! Powiem wszystko, tylko mnie nie zabijajcie, błagam!
A niech powie. Damy się zrehabilitować.
Mów.
Sami musicie to zobaczyć. Inaczej nie zrozumiecie.
Co mać twoja gamratka zobaczyć?
Kłamie ta suka!
Wiecie co? Spodziewam się, że zaprowadzi nas w jakieś sidła Scoia'tael i będą do nas strzelać, więc nie wierzymy jej. Zdecydowanie nie.
Daruj sobie, elfko.
Bierzemy ją do komendanta.
Loredo mnie zamęczy. Niech moje krzyki budzą cię po nocach, Gwynblade.
Zamknij się! Dzięki, Wiedźminie. Sto orenów jest twoje.
Wszystkie elfy są takie same. Nie było co jej wierzyć. W ogóle no... Zobaczcie, jaka ściema. Dwóch żołnierzy. Yy, jak to Wiedźmin sam wysunął wnioski. Dobrze, że je to zauważył. Sam bym tego też nie, nie, nie porównał.
Mówię mu, biorę mieszek albo biorę mieszek i życie.
Że zabici po pierwsze przez Scoia'tael, po drugie ktoś ich zaprowadził, po trzecie, jak ktoś był świadkiem, że to może być ona i w tym momencie wszystkie dowody wskazują na nią. I teraz tak, ona mówi, że na początku mówi, że to nie ona, ale później chce się wytłumaczyć. I chce nas gdzieś zaprowadzić. No to gdzie nas zaprowadzi? No w pułapkę Scoia'tael, proste no. To, to takie... Nie wierzyć elfom i tyle. Niech się tam teraz wisi na jednym z tych pięknych drzewek.
Uważaj na siebie.
Jaki los wybrała, takich niech jej będzie dany.
A my idziemy do trolla. Bo jeszcze zdążymy spokojnie. Zdążymy spokojnie i zobaczymy. Nie pamiętaj, nie pamiętam tej opcji dialogowej, co to było z tymi w końcu Scoia'tael i, to, i tą Meliną bodajże. Ale, ale jestem prawie pewien, że, że to tak by wyglądało. O, tu jest zejście do trolla. Czyli jednak spokojnie jeszcze zdążymy. Widzę dziewiętnaście minut. Uporamy się z trollem. Nie chcę go zabijać, ale też nie chcę, żeby mnie zabił, bo i często zapisywać będziemy. Wow, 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 to jest troll już.
Nie ma.
Czego nie ma?
Przejścia nie ma. Daj wódki, będzie.
Nie mam wódki. O.
Dlaczego mam ci płacić?
Most mój!
Most? To jest ruina, nie most. Nic nie dostaniesz.
Ty dostaniesz w pysk!
Niedobrze, niedobrze, niedobrze. Niedobrze, nie tak to chciałem zrobić. Zdecydowanie nie tak to chciałem zrobić, nie chcę go zabijać. Nie, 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 nie. Albo strasznie spieprzyłem i teraz rehabilitujemy się.
Nie ma.
Czego?
Przejścia.
Dobra, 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 to już wiemy.
Czy ja ci wyglądam na karczmarza?
Nie ma wódki.
Dobra, tak, widzę, tak czy siak się nie podoba. Jak się nie podoba, to w papę. Jezus! Co to było?
Więcej was matka nie miała?
Jest jeden, Geralt. Oh shit. Panie troll. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Oh Jezus. Czy on mnie trafił? Trafił mnie, ale Queen mi uratował dupę. No, uf, uf, uf.
Już! Nie bij! Jużem grzeczny!
Za późno, czemu pilnujesz?
Jesteś pijany.
Panie, czemu pijany?
Wódka dobra, głowa boli, ale rozum nie boli.
Rozum nigdy nie boli. Bez powodu.
Zabili mi babę. Dobra była, mięso gotowała.
Kto ją zabił?
Nie wiem, siedziałem na moście, wracam do leża, mięso nie pachnie, baba leży, głowy nie ma.
O.
Muszę pić. Do karczmy nie mogę, ludzie by zabili. Muszę pić.
Znajdę morderców, a ty... Hmm. Może...
Jak znajdę morderców twojej baby, przestaniesz chlać?
Może tak.
Nie znajdziesz.
Mam tu przyjaciół. Pogadam z nimi, zobaczymy.
O, to mi się podoba rozwiązanie. Więc zabawimy się w Sherlocka Holmesa i rozwiążemy tą sprawę po, po dobroci. Więc wróćmy do Flotsam i zobaczmy, czy mają tam nam coś do powiedzenia. Kto nam może coś powiedzieć o tym? Możemy porozmawiać z, z Cedriciem. A w ogóle na początku przeczytamy, co nam zadanie o tym mówi. Może w samej treści, którą Geralt sobie zapisał, nie wiem, wywnioskował czy zapamiętał, będzie coś ciekawego. Na tych zadaniach dużo przydatnych rzeczy jest, warto na nie zerkać. O, właśnie o to chodzi. Geralt porozmawiał z trollem. Tak, okazało się, że potwór popadł w nałóg. Geralt postanowi zasięgnąć... Aha, o takim wydarzeniu musiało być głośno, dobra. To myślę, że z Cedriciem porozmawiamy tak czy siak. Czy Cedric jest u góry? Nie, Cedrika widzimy chyba tutaj.
Jesteście już? Wszyscy siedzą wygodnie?
Nie, nie, nie.
Zanosi się na burzę.
No to posłuchajcie. Nie tak dawno temu królowi Foltestowi urodziła się córka o imieniu Adda.
Willis. Nie, nie.
Dziewczynka zmarła.
Medytacja.
Zły człowiek przeklął ją i nie pozwolił.
Odpoczynek. Do świtu. Dziękuję. Trochę, Geralt, wypocząłeś.
Ładny dzień.
Ładny, ładny. Gdzie może być Cedric? Dajmy mapę. Przybliżmy Cedric. Mapa wskazuje, że jest tutaj.
Zamarło w przerażeniu.
O, widzę go, widzę go, dobrze, był tutaj. Mapa miała rację. Cedric, czekaj, czekaj, czekaj. O, kim była Moril? O.
Ta elfka, o której rozmawiałeś przed chwilą. Jak zginęła?
Seherim wierzy, że zabrał ją las.
A ty?
Moril zniknęła prawie rok temu. Niektórzy mówią, że była zbyt piękna, że Dh'oine musieli zrobić jej krzywdę.
Wierzysz w to?
Jeśli nie mam świadectwa przed oczami, staram się ufać przeczuciu. A ono mówi mi, że las jej nie zabrał.
Dlaczego nie powiedziałeś tego Seherimowi?
Bo to już nie ma znaczenia. Może ją zamordowano, może odeszła, by nigdy nie wrócić. Ani ja, ani Seherim tego.
Hmm. E, może wrócę. Co chcę osiągnąć? Co tu może być? Szukam wiedźmińskiej roboty. Może jakieś zadanie?
Muszę zarobić kilka orenów. Nie masz roboty dla Wiedźmina?
W tym lesie dla Wiedźmina zajęcia nigdy nie zabraknie. Wszędzie roi się od potworów. Ale nie dziwię się, że ściągają tu całymi chmarami.
Wiesz, dlaczego tak się dzieje?
Wszelkie świństwo ciągnie do miejsc przeklętych jak muchy do truchła.
Na polanie w lesie stał niegdyś dom, w którym zamykali szaleńców. Dawno temu, w czasie wojny z Nilfgaardem, doszczętnie spłonął. Obłąkani usmażyli się w swoich celach. Od tamtego czasu nad zgliszczami ciąży przekleństwo.
O.
Ostatnio dwóch śmiałków chciało zbadać ruiny i żaden nie wrócił.
Powiedz mi coś więcej o samym domu.
To stary dwór zamieniony na przybytek dla chorych na umyśle.
Ciekawe.
W czasie wojny nie brakuje szaleńców, ciągle pojawiali się kolejni. Kapłan Mircei zamknął ich tam i opiekował się nimi. Gdyby ci się udało odszukać dwóch duan zaginionych w zgliszczach domu wariatów, na pewno zostaniesz sowicie wynagrodzony. Przez nich albo przez ich rodziny.
Spróbuję, spróbuję, oczywiście, że nie.
Spróbować nie zaszkodzi.
Oczywiście, że tak. W szponach szaleństwa. Odszukaj ruiny szpitala. Na pewno poszukamy. E, uwielbiam zadania dodatkowe. Jeżeli... W... Jeżeli, jeżeli, jeżeli co? Jeżeli wy za nimi nie przepadacie, to polecam poczekać, aż dojdziemy do głównego wątku fabularnego, którym jest zabicie Keirana i sam odcinek będzie się nazywał Kejran. Więc y, możecie wyczekiwać. Znaczy coś związanego z Keiranem. Zdecydowanie. To jest... Po tym y, popchniemy fabułę, a do tego czasu pobiegam i powykonuję dodatkowe zadania. Ale resztę już... Reszty kłopotów z trollem wykonamy w kolejnym odcinku. Ja wam tutaj dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się podobało i dotrwaliście do tego momentu, to zachęcam do łapkowania, do komentarzy, wyrażania waszych opinii, ponieważ to um, udostępnia film innym także osobom i także mogą je <laughs> obejrzeć i może im się spodoba. Um, a to z mojej strony tyle. Komentował Arkus, komentował, grał. I do zobaczenia, hejka, do następnego.